Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii The Forest. Witam was w ten poranek, bo chyba już takim tradycją się troszkę stało, że o 8 godzinie na moim kanale nowy, kolejny film z The Foresta. Mamy poranek naprawdę, mamy poranek też i w grze. Pamiętacie, ostatnio zbudowaliśmy tą wieżę, zbudowaliśmy też tutaj ogródek, dość tak mocno rozbudowaliśmy, nawet coś nam tu, zobaczcie, urosło już. Na razie tego nie będę zbierał, niech sobie to rośnie. Tych zresztą aloesów jest mało, ale tych pozostałych kwiatków jest pełno. Wieżę oczywiście pobudowałem, ale nie dokończyłem jej. Chcę, żeby się ten dźwięk piękny, to właśnie ten, o, usłyszeli razem ze mną. Mamy kolejną zajebistą wieżę. Dajmy tutaj teraz jeszcze coś, żebyśmy mogli po niej wchodzić, czyli linę. Gdzie ta lina? Dobra. No, co jest? No nie gadaj, że nie dam rady tego tutaj przymocować. O, okej. Czy mamy linę? Chyba nie mamy linę, więc musimy stworzyć ze szmatek. To też dzięki wam się tak naprawdę dowiedziałem, jak to robić. Lina jedna wystarczy nam, niepotrzebna nam na razie więcej. Okej, zobaczmy. Spróbujmy tam wejść. Bałem się, że nie będzie można wejść, bo ta lina jest określonej długości, ale widzę, że nie ma takich problemów. No i cóż, widok mamy przepiękny, mamy poranek w The Foreście, stąd widać bardzo dobrze tą całą górę. Widać oczywiście naszą starą bazę, znaczy starą, to jest cały czas nasza baza. No i będzie widać całe nasze miasteczko, które tutaj budujemy. Tamta wieża jest dokładnie na takiej samej wysokości jak ta, w której jesteśmy. No naprawdę wygląda to mega, mega dobrze. Podoba mi się to, jestem zadowolony z tej pracy. A uwierzcie mi, że wcale tak mało pracy to nie kosztowało. Kolejna rzecz, którą projektowaliśmy w ostatnim odcinku, ale nie dokończyliśmy, nawet nie zaczęliśmy budować, ja zacząłem ją budować poza odcinkami, to jest nasz ten, jak to nazwać? Most. Naszą kładkę. Buduję ją po to, żeby można było przewozić drewno z tamtego lasu, bo tutaj w tym lesie jest bardzo dużo drzew, natomiast w tym no niestety nie. Zjedz coś może, bo zaraz Marian padnie nam tutaj trupem. I pierwsze, co bym chciał zrobić, to chciałem dokończyć koniecznie właśnie ten most. A do tego jest nam potrzebne jedno drzewo jak na razie. Wystarczy już. Ok, ogarnijmy to jedno drzewo. Moi drodzy, jutro jest, znaczy dzisiaj jest wtorek, więc za 2 dni dokładnie Wigilia. Jestem ciekawy, jak tam w waszych domach, czy już pachnie Wigilią. Nie, co się tam... O, się myślałem, że spadnie mi po prostu na chatę. Czy już pachnie u was świętami, choinka ubrana?
Mama pewnie w kuchni się krząta. Kolendy tata puszcza i takie różne. <laughs> No, święta. Dokładnie. Moi drodzy, jeszcze jedna bala. Balka. Jedna. Weźmy tą też od razu, bo to szkoda, żeby tu została. I zaraz zobaczymy, czy nasz most zadziała. O, super, jest most. Wygląda to, że jest niby równo, więc powinno się dać przejechać po tym. O, łódka nam. Musimy tą łódkę przesunąć tam na wodę. Popchaj. Dobra. Popchaliśmy. Tu mam jedne sanki. Zaraz spróbujemy nimi się przejechać po tym moście. Super, tu się da wjechać. No i rewelacja, o to właśnie chodziło. O to właśnie mi chodziło. Super, tylko pytanie jeszcze... O, co tu? Pytanie tylko, czy wyjedziemy stąd. To jest też jeszcze ważne. Super. Jest rewelka. Wszystko działa tak, jak miało działać. Podoba mi się to naprawdę. To było świetne rozwiązanie. Dobra. Odstawmy to tutaj, bo to mi się bardziej przyda niż tam. I teraz tak, potrzebuję parę czaszek. To myślę, że po czaszki przejdziemy się do tej drugiej wioski, która jest tam za naszym nowym, znaczy za naszą osadą. O, no to królik. Słucham, co tak skacze. Tamta wioska, muszę wam powiedzieć, że była teoretycznie przed update'em jeszcze, przed dwoma do tyłu. Była totalnie nieużywana, nieużytkowana przez kanibali. Teraz ich tam jest bardzo dużo i trzeba uważać. Co to jest? Drzewo, dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj nikogo tutaj nie zastaniemy. I ja chcę tylko wziąć, potrzebuję czaszki. To jest ważne, żeby oświetlić trochę tą naszą nową, cały czas mówię, po prostu nasze miasto. Czaszki, czaszki, tylko czaszki. Co? Mam dwie przecież. To nie jest pełno. Więcej można wziąć czaszek. A dlaczego ja nie mogę wziąć tej czaszki? To tylko dwie można czaszki wziąć? Nieprawda. <clears throat> Cztery zawsze było można. No dobra, no to wykorzystam to, co mam. Chyba że może tamtych nie mogę wziąć po prostu. Moment, sprawdzimy to. No, dokładnie. A ciekawe dlaczego. No to jeszcze jedną musimy gdzieś znaleźć, taką wolno stojącą. Tam jest są te namioty. Wolno stojąca czaszka. Ukaż się. O, tu mamy na przykład.
Dobra, wracamy. O, to aloes? Nie. O, lizard. Wow, co to się stało? O, mamy przyjaciela. Mamy towarzystwo. Posłuchaj mnie. O, tam jest drugi. Spójrz mi w oczy. I powiedz, czy te oczy mogą kłamać. Tam jest jeszcze jeden. Zobaczcie w ogóle, jak super wyglądają te dwie wieże. To jest właśnie to, co wam mówiłem. Myślę, że można by było zrobić tu jeszcze jedną wieżę na środku, bo ten mur jest naprawdę bardzo długi. Jest bardzo długi i kolejna wieża obserwacyjna by się również przydała. Więc ja to uczynię. Mniej więcej na środku. Myślę, że gdzieś tutaj byłoby dobrze chyba. Tak. Tutaj damy. Fajnie się tak stawia te wieże oczywiście, <laughs> tylko że gorzej jest z tym budowaniem i zdobywaniem tych surowców, żeby to ogarnąć. Muszę to obrócić. O tak. Jeszcze trochę. Słuchajcie, nie wiem, czy to słyszeliście, ale ja słyszę, że ktoś stuka. Co to jest? Ej, tak jakby ktoś chodził po tym moim tym. Trochę się jestem wystraszony, bo nie wiem, co tu kama teraz. <clears throat> Tam pobiegł jeden ten debil, może on tam wali w ten mur. Jesteś gdzieś tutaj? Gdzieś tu jest. Przejdę na drugą stronę i przywitam się z nim. Ale tu go nie widzę. Może już sobie poszedł. O, jest tutaj. Posłuchaj mnie, jak będziesz mi niszczył dom, to czeka taka właśnie kara. Rozumiesz? O, tam idzie drugi. Czy to jest ten ogniowy? Nie. Gdzie tak? Ole mi przypierdzielił.
Szybko lekarstwo. Żyje? Już nie. Dobrze, mamy czysty teren, <laughs> może tak można powiedzieć. Czy ja tu przeskoczę? O, nie przeskoczę. Dobra. Co teraz? Teraz to by się przydało. Spójrzmy, jakie my tu mamy zapasy. Nie mamy nic do jedzenia, musimy coś zjeść przede wszystkim. Ja bym chciał iść zobaczyć tam do góry, czy tam nic czasem się nie rozwaliło. Dobra, mamy to. Coś się napijemy. Muszę zobaczyć, czy pójdziemy tam do góry, zobaczymy, czy czasem nikt nam czegoś nie rozwalił. O, tu jest jeszcze jeden lizard. Ostatnio u mnie z jedzeniem jest mega deficyt. Tak więc, dobra, idziemy tam. O nie, słoń! No to teraz jest krótka piłka. Krótka piłka. Bo mi wszystko rozpierdzieli. Podpalił się. Co za czubek. Odsuń się od tego muru. O nie, o nie. O nie! Jezus Maria, ale się wystraszyłem teraz naprawdę. Przepraszam. Co ma w ogóle za... Giń! Giń! Jest! Mamy go, pokonany. Jezus Maria, ale się wystraszyłem, po prostu ma jakieś takie nowe... Jakieś nowe odgłosy. Co to w ogóle było? Jeszcze się rusza. Ty słoniu. Mogę to pokroić? Chyba nie. Nie, tego się nie da pokroić. Uff. Wróćmy na chwilę do bazy. Niech się chwilę uspokoję. Zapiszę grę, bo znowu zapominam o tym ciągle i potem mam problem. Zapisujemy. C. Czy ja mam skórę z jelenia? Czy mógłbym w końcu dokończyć tą moją ozdobę? Mam. No. W końcu to wygląda jak powinno. Leczmy się trochę tutaj, które są tym, bo ja strasznie rzadko używam tych medycznych. A nie, nie mam w ogóle. To chyba i to, nie. To i żółte. Tak. Aloes i żółte. Mari. Coś takiego. Trochę sobie zrobię. Bo faktycznie szkoda tych leków wykorzystywać, bo one są dość cenne. Chociaż tak naprawdę w każdej skrzynce je znajdziemy. Dobra. I załóżmy trochę tego. <clears throat> Cały we krwi jesteś, Marian. Już nie. Zobaczmy w ogóle, jak tam nasze zdrowie po walce z mutantem. Dobrze się czujemy. 98%, coś mamy złamane, tak? Plus 2. Nie wiem, co to jest. Dobra. Nieważne. Przeżyliśmy atak słonia i myślałem, że szczerze powiem, że będzie troszkę gorzej. Ale wyszło nawet całkiem spokojnie. To coś się cały czas rusza. Możemy się teraz przyjrzeć temu czemuś. O Jezu, to się rusza bardzo. Mogę to przesunąć. Mogę to wziąć? Nie, to jest kamień. Idź mi stąd. No i kumple jego przyszli. Gdzie oni są? A, tu jest. <laughs> Jak mi się to pole minowe podoba. Słyszycie te nowe odgłosy, jakie oni podawali? To jest po prostu straszne. O, dzięki za leki. Ten ogień to jest naprawdę, te pułapki są naprawdę bardzo dobre. Ja się mocno zastanawiam, czy nie zrobić jeszcze parę ich tutaj. Tylko problem polega na tym, że jak ja chodzę, to też się czasami pod nim podpalam, bo nie zauważam ich. Zobaczmy tutaj, czy pułapki są wszystkie włączone. Ale wygląda na to, że tak. Żaden się nie złapał, a to pewnie dlatego, że nie miałem podpalonych ognisk. Gdyby te ogniska tutaj były podpalone, to gwarantuję wam, żeby się złapały. Jakieś dziady. Zaraz to pewnie jakiś przybiegnie, niepotrzebnie to rozpaliłem w sumie. Dobra, zróbmy jeszcze parę pułapek i cofnijmy się do naszej osady. Na pewno będę potrzebował liny, a lin chyba już nie mam. Tak, to muszę zrobić sobie parę lin. Ciekawe, co można z tą liną jeszcze zrobić, bo zobaczcie, ona nie jest do końca skraftowana. Może jakąś wędkę? Nie. A ten? Też nie. Też nie. Też nie. Ale coś... Coś można. Ale co? Też nie. Czaszka? Nie. Kość? Nie. No to nie wiem, co tu można dodać, żeby to jakoś ulepszyć. Jedno za dużo. Dobra. <clears throat> Zbudujmy ze 3 pułapki, bo one, jak widać, są bardzo przydatne. Nawet mutanta podpalają. Ciekawe, czy teraz te bombowe pułapki aktywują też mutanty. Bo wcześniej, jak wiecie, nie aktywowały ich i to był problem. To był problem, bo Myślę, że oni stąd złażą, tylko będą się tu naprawdę uważać, bo ja tu też często chodzę. Dobra. Ło! Marian! Widzicie, to jest właśnie to, o czym wam mówiłem, że ja mam problem z lokalizacją też tych pułapek i sam w nie wpadam często. O, ptak właśnie je mutanta, widzicie, znaczy tego, widzicie to? Żargo. Fajnie by było, jakby na przykład dodali jeszcze zwierzęta, które są zarażone przez ugryzienie ich i stają się właśnie takimi pięknościami. Znaczy pięknościami. Stają się właśnie jakieś dzikie takie. To by było spoko też. Mogliby o tym pomyśleć. Dobra, i jeszcze jedną damy gdzieś tutaj, załóżmy. To naprawdę jest już takie pole minowe, że praktycznie za każdym razem wpadają. Ale co odkryłem bardzo fajnego, to to, że po każdym włączeniu gry od początku te pułapki same się odnawiają, więc to jest spoko bardzo. I te drzewa, które mnie tak denerwują. Zetnę je, dobra. Wróćmy teraz tam. Musimy tam jeszcze parę rzeczy przynajmniej zaprojektować, niekoniecznie pobudować. Musimy iść teraz do góry jeszcze tam do lasu, zebrać trochę drzewa. Zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj... Nie, na razie nie mogę zamykać tego terenu, bo jak zamknę, zrobię tą pułapkę, o której myślę. Chyba mogę trochę posadzić. Tak. Tu już nie. A ciekawe, czy właśnie po zebraniu tego kwiatka mogę sadzić? Nie. Nie wiem kiedy. Nie wiem, gdzie to się zbiera w ogóle. A gdybym zamknął tutaj tą pułapką, to bym nie mógł jeździć sankami. Także to na razie zostawmy w spokoju może. Ale ten słoń to powiem wam, że zaskoczył mnie tak dość mocno. Nie spodziewałem się go tam. O, tu sarenka sobie chodzi. Może mi się uda ją ubić. Chodź tu! Sarno! Co ona weszła do... A Marnie, jak ty będziesz tak latał, to po prostu możesz sobie ubić, wiesz co? A Zuku? Mam strzały? Mam dwie strzały. Dobra, dajmy jej żyć. Róbmy to, co trzeba.
A gdzie jest? Dlaczego ja nie widzę siekiery swojej? Ale łupie, to dobrze. To są dwa drzewa. Jedno. To jest drugie przyklejone. To teraz siekierę widać dopiero. Zrąbmy chociaż sobie to, ja sobie to potem pozbieram na spokojnie. Ty sarno! No wlazła w drzewo, znaczy w skałę. To ma być sprawiedliwość. Moi drodzy, w czwartek, czyli w Wigilię, kolejny odcinek z The Foresta. Także zapraszam serdecznie, kiedy już zjecie Wigilię i będziecie się nudzić, prezenty otworzycie i nadal będziecie się nudzić, to zawsze możecie sobie obejrzeć kolejny odcinek z The Forest, który będzie na kanale w czwartek od godziny 8 już. Naprawdę nieźle wyglądają te dwie wieże. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. A czy ja mam dynamit? Słyszeliście to? Czy wy to słyszeliście? Skąd on wylazł? Jezus! No ciekawe, skąd on wylazł. Kurde, biegnie tu. Zostaw mnie w spokoju. A się wkurzył, widzę. No z ściany po prostu wylazł, bo ja go wcześniej nie słyszałem. Więc niemożliwe jest. Dwa mutanty w jednym odcinku, serio? Co z nim zrobimy? Poszczelimy go. On od ognia też chyba ginie, nie? Będzie nam tu łaził i tylko przeszkadzał. Chodź tu. Skądś wylazł? Jezu, jak to się drze. Boże. Marian. Dostał drugi strzał. Jest bardzo wkurzony. Nie powiem. Zostaw mnie w spokoju. Pal się. O, teraz aż dym poszedł. Jezu. To kolejny. To co oni tu robią?
Pal się! Co tu się dzieje w ogóle? Spalił się? O, jak mi przykro! O, jak mi przykro! O, jak mi przykro! Ma drgawki jeszcze. To jest dopiero gówno, za przeproszeniem. No, na pewno. Ty mi tak zagrozisz. Schowaj cycki. Cycki schowaj. Co z tym mutantem? Robi się ciemno. Co z tym mutantem? No nie spodziewałem się, że dwa mutanty... Ty żyjesz? Jezus, jaka to jest galareta w ogóle, zobaczcie. Nie mogę z tym nic zrobić. To ma tiki różne. Tak jakby żył cały czas. O fuck! Co on robi w ogóle? Chyba umarł. No już nie żyje. A taki odgłos jest, jakbym mógł go pociąć. No ale nie mogę. No to moi drodzy, mieliśmy dwa ataki na jazdę mutantów. Mówiłem wam, że wcale to nie jest taki bezpieczny teren. Ja szybko zapiszę tylko grę, żeby nam nic nie zniknęło. Okej, zapisujemy. Slot czwarty poproszę. I co, robi się ciemno, więc za wiele już dzisiaj nie zdziałamy. Pójdziemy jeszcze tam na górę, zapalimy ogniska. I myślę, że na tym skończymy dzisiejszy nasz odcinek, w którym to przeżyliśmy dwa ataki mutantów. Z jednej strony słoń, z drugiej strony Cipek. Brakuje tylko jeszcze tego nowego takiego grubasa. Jeszcze nie miałem przyjemności z nim walczyć, ale może nie będę wywoływał wilka z lasu. O, słyszę, słyszę, słyszę. Gdzieś chodzą. Skaczą. W bazie ich na pewno nie ma. Bardzo dobrze, że ten po update'cie ten właśnie strumień, co tam widzicie, on tak mi hałasował z tej strony, ale widzę, że wyciszyli go. A tu jedno ognisko się... O, gdzieś są, słyszę ich. A, wisi tam. Dwóch chyba wisi. Zejdę do nich.
O, kolejny. Ilu ich tu wisi? Czterech? A ten go chce uwolnić chyba. Gin. Jeden. Drugi. Posłuchaj mnie, jak będziesz ich uwalniać... Nie wolno ich uwalniać. Ty też. Gin. Ten jeszcze żyje? Nie. A słyszałem, jakby ktoś żył jeszcze. Dobra, weźmy, posprzątajmy. Posprzątajmy to, wyrzućmy ciała. A pisaliście też a propos robienia tego cmentarzyska. Wiecie co? To by był fajny pomysł. Ja zresztą kiedyś na niego wpadłem. W starej bazie, pamiętacie, na pewno robiłem. Natomiast problem polega na tym, że one po nocy, one po prostu znikają, te ciała, więc jest to bez sensu. Ale może kiedyś to naprawię i będzie inaczej. Dobra, mamy posprzątane, wszystkie pułapki aktywne. Nie widzę tutaj żadnych nieprzyjaciół, póki co. Więc przejdę tędy. Uważaj, Maria, na pułapki. No. Dasz mi wejść? Dzięki. Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mieliśmy dość dużo akcji, bo były dwa mutanty, którym daliśmy czoła i nie pokonały nas. Liczę na tego grubaska, który jest nowym stworem w The Forestie. On jeszcze do mnie nie przyszedł nigdy. A myślałem, że właśnie go słyszę, ale nie. Więc co, do zobaczenia w kolejnym, czwartkowym, wigilijnym wydaniu serii The Forest. Ja od razu wam też powiem, że te odcinki nagram troszeczkę wcześniej, bo wiadomo, ja też mam swoje życie prywatne i też bym chciał spędzić te święta rodzinnie i spokojnie, dlatego będą nagrane troszeczkę wcześniej, ale na pewno będą równie dobre jak poprzednie. Dzięki, że jesteście, jak się podobało, to dajcie lajka, jak się bardzo podobało i nie subskrybujesz mojego kanału, to zacznij subskrybować. Dzięki, trzymajcie się, cześć!